Z przyjemnością pragnę zaprosić wszystkich mieszkańców gminy Moszczenica i wszystkich gości na pożegnanie wakacji. W najbliższą niedzielę dwudziestego szóstego sierpnia pożegnamy wakacje w Moszczenicy na wesoło. W centrum miejscowości, na boiskach sportowych odbędzie się zwyczajowy festyn. Oficjalnie i głośno zaczynamy o godzinie siedemnastej, ale wcześniej już można przyjść, tym bardziej z dziećmi, ponieważ zagwarantujemy stanowiska do zabawy, także coś do zjedzenia i do napicia się. Proponujemy między innymi o godzinie osiemnastej występ kapeli zespołu znanego z Brunar Braci Matułów, a o godzinie dziewiętnastej znana grupa młodzieżowa Jupa. Potem o godzinie dwudziestej trzydzieści rozpocznie się już zabawa taneczna, która, jeżeli tylko pogoda dopisze, będzie trwała do godzin późnych wieczornych. Zapraszamy na pożegnanie wakacji w Moszczenicy w niedzielę dwudziestego szóstego sierpnia. Do zobaczenia i udanej zabawy.